Cześć, tu MacGuffin. Bezrobotny mężczyzna zostaje zatrudniony jako żniwiarz śmierci z wysoką pensją, ale praca okazuje się trudniejsza niż się spodziewał. Dzisiaj pokażę wam sezon pierwszy, odcinek pierwszy, amerykański serial komediowy z dwa tysiące siedemnastego roku pod tytułem Żniwiarz. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Historia rozpoczyna się w Seattle, gdzie Sam, najstarszy syn rodziny Olivierów, budzi się późnym rankiem. Mieszka z rodzicami, ponieważ rzucił studia. Po prostu nie potrafił się na nich skupić. Podjął pracę bez perspektyw Workbench w supermarkecie z artykułami do napraw domowych. Obecnie Sam spędza większość czasu spotykając się i grając w gry wideo z przyjaciółmi, Benem i Sokiem. Dziś Sam obchodzi dwudzieste pierwsze urodziny, ale nie czuje się ani lepiej, ani gorzej niż każdego innego dnia. Zakłada fartuch roboczy i schodzi na śniadanie. Wkrótce zauważa rodziców, którzy wydają się pogrążeni w intensywnej rozmowie. Gdy go dostrzegają, przestają rozmawiać i zachowują się nietypowo przyjaźnie. Pan Oliver ściska dłoń Sama, a pani Oliver wygląda na bliską łez. Mocno go przytula. Nieświadomy Sam nie wie, że seria dziwnych zdarzeń dopiero się zaczyna. Cała trójka udaje się do kuchni, gdzie młodszy brat Samuela, Kevin, je śniadanie. Jednak uwagę Sama przykuwa telewizor, gdzie widzi przerażającą wizję. W wiadomościach relacjonowany jest pożar domu, w którym tragicznie zginęła czteroosobowa rodzina. Chłopak wraca do rzeczywistości, gdy Kevin żartobliwie uderzy go w tył głowy. Kilka chwil później Sam udaje się do pracy ze swoim najlepszym przyjacielem, Bertem Sokiem Wysockim. Z ich rozmowy wynika, że Sam podkochuje się w jednej z koleżanek z pracy, Andy. Wkrótce docierają na miejsce i biorą udział w spotkaniu pracowników. W ciągu dnia Sam nadal widzi przerażające wizje w wiadomościach, które w rzeczywistości nie istnieją. Negatywnie wpływa to na jego pracę. Zostaje przyłapany, jak bezmyślnie wpatruje się w ekran telewizora na hali sprzedażowej. Kierownik ostrzega go, zauważając, że nie może prześlizgiwać się przez całe życie, nie wykonując żadnej pracy. Sam jest coraz bardziej sfrustrowany dziwnymi wydarzeniami, postanawia wziąć pół dnia wolnego. Podczas drogi powrotnej do domu, na tylnym siedzeniu jego samochodu nagle pojawia się mężczyzna. Przedstawia się jako diabeł i oznajmia, że chce z nim porozmawiać. Przerażony Sam traci panowanie nad kierownicą i uderza w przydrożny kosz na śmieci. Na szczęście nic mu się nie dzieje, ale gdy sprawdza tylne siedzenie, okazuje się puste. Zdezorientowany i oszołomiony Sam wraca do domu późno w nocy, gdzie czeka na niego ojciec. Zaskoczony, że pan Oliver wciąż nie śpi, Sam pyta, czy wszystko w porządku. Wtedy ojciec wyjawia mu szokującą prawdę. Okazuje się, że dwadzieścia dwa lata temu, gdy pan Oliver był poważnie chory, on i jego żona zostają odwiedzeni przez diabła. Złoży im ofertę. Pan Oliver odzyska zdrowie, ale w zamian będą musi oddać duszę swojego pierworodnego dziecka. Zdesperowana para zgodziła się na tę propozycję. Teraz diabeł powrócił, by rodzina Oliwierów mogła dotrzymać swojej części umowy.
Następnego popołudnia diabeł odwiedza dom Olivierów i rozmawia z Samem. Chce, aby młodzieniec pracował dla niego jako łowca nagród. Sam będzie odpowiedzialny za odnajdywanie dusz, które uciekły z piekła i ich schwytanie. W tym celu otrzyma drewniane pudełko, które zawiera tak zwane naczynie. Gdy zostanie ono zbliżone do zbiegłej duszy, aktywuje się i wciąga ją do środka. Po wykonaniu zadania Sam ma dostarczyć naczynie do lokalnego biura Departamentu Pojazdów Silnikowych D M V, który służy jako brama do piekła. Pierwszym zadaniem Sama jest schwytanie strażaka, Neda Schmeckera, który przed trafieniem do piekła był podpalaczem. Diabeł wręcza mu drewniane pudełko i znika w powietrzu. Później Sam otwiera pudełko razem z przyjaciółmi, Sokiem i Benem. Ku ich zaskoczeniu naczynie nie jest potężną, starożytną bronią, a zwykłym podręcznym odkurzaczem. Wkrótce potem dociera do nich przerażająca wiadomość, że dom kilka ulic od Workbench spłonął tego samego dnia. W pożarze zginęła czteroosobowa rodzina, w tym dwoje dzieci. Sam nagle uświadamia sobie, że widział to wszystko w swoich wizjach. W końcu zaczyna rozumieć, że jeśli nie wykona swojej pracy, zginie wiele niewinnych ludzi. Tej nocy Sam udaje się do biura lokalnego prokuratora okręgowego, gdzie pracuje była dziewczyna Soka, Jody. Prosi ją o wszelkie informacje na temat Neda Schmeckera i dokonuje przerażającego odkrycia. Okazuje się, że Ned podpala te same miejsca, które spalił przed trafieniem do piekła. Jego następnym celem będzie dom jego rodziców, który został przekształcony w szpital dziecięcy. W związku z tym Sam i Sok kradną w pracy stroje ochronne przed ogniem i wyruszają, by odnaleźć zbiegłą duszę. Wkrótce odnajdują go na dachu szpitala dziecięcego. Ned próbuje wysadzić jednostkę klimatyzacyjną, gdy Sok konfrontuje się z nim. Wykorzystując to rozproszenie, Sam wyciąga podręczny odkurzacz i włącza go. Urządzenie emituje kilka promieni światła, które oplatają Neda i wciągają go do środka. Dwójka młodych oddycha z ulgą, wiedząc, że właśnie uratowali setki dzieci przed śmiercią w pożarze. Następnego ranka Sam udaje się do lokalnego biura D M V, gdzie czeka na niego recepcjonistka. Otwiera portal na swoim biurku i prosi Sama, aby umieścił w nim odkurzacz. Młodzieniec tak robi, a zbiegła dusza zostaje odesłana z powrotem do piekła. Kilka dni później Sam otrzymuje kolejne drewniane pudełko zawierające naczynie na następną misję. Jednak będąc leniwym obibokiem, nie spieszy się z rozpoczęciem zadania. Próbuje odwlec otwarcie pudełka i kontynuować swój dzień. Tymczasem w miasteczku dochodzi do dziwnych i wręcz częstych przerw w dostawie prądu. Sam, Sok i Ben dyskutują o całej sprawie z pudełkiem. Gdy nagle gasną światła, Sam włącza latarkę i rozgląda się, aż w końcu zauważa swoje odbicie w lustrze. Ku swojemu przerażeniu jego twarz wygląda, jakby zamieniła się w demoniczną czaszkę. Światła wracają w następnej sekundzie, a wszystko wraca do normy. Tej nocy diabeł ponownie odwiedza Sama i przekazuje mu informację o nowej duszy, którą musi schwytać. Tym razem chodzi o sprzedawcę energii, którego ucieczka z piekła wywołuje burze elektryczne. To właśnie dlatego miasteczko doświadcza nagłych przerw w dostawie prądu i dziwnych uderzeń piorunów. Diabeł dodaje również, że za każdym razem, gdy piorun uderza w miasteczko, ginie niewinna osoba.
Po tych słowach Sam zaczyna zdawać sobie sprawę z powagi swojej pracy. Zrozumiawszy, że nie może uciec od odpowiedzialności, w końcu otwiera drewniane pudełko razem z przyjaciółmi. W środku znajduje się mała, zdalnie sterowana ciężarówka zabawka, ale brak jakichkolwiek instrukcji, jak jej użyć do schwytania zbiegłej duszy. Mimo braku wskazówek, Sam i jego przyjaciele szybko zostają wciągnięci do akcji. Od menedżera Workbench dowiadują się, że pobliski szpital został dwukrotnie trafiony piorunem i pilnie potrzebują dwóch zapasowych generatorów. Sam i jego przyjaciele dostarczają je na miejsce. Na miejscu Sam zauważa, jak kolejny piorun uderzy kilka ulic dalej i szybko rusza w tamtym kierunku. Na miejscu znajduje ciało martwego mężczyzny w samochodzie, który został uderzony piorunem kilka chwil wcześniej. Przerażony Sam rozgląda się i dostrzega piekielną duszę stojącą na dachu pobliskiego budynku. Dusza szybko znika. Następnego dnia Sam bada sprawę i dowiaduje się, że sprawcą jest Arthur Ferry, były sprzedawca energii, który nielegalnie sprzedawał prąd do innych stanów. Arthur zginął dzień przed planowaną rozprawą sądową. Teraz wrócił z piekła, by zabić jak najwięcej ludzi. Tej nocy Sam i jego przyjaciele śledzą Artura do pobliskiej elektrowni wodnej, wyposażeni w gumowe kombinezony, które zwykle używane są do głębokiego nurkowania. Wyruszają na miejsce. Wkrótce docierają do tamy należącej do elektrowni i zakradają się za betonową barykadę. Niedaleko Arthur próbuje wyprowadzić całą energię generowaną przez projekt. Sam wyjmuje naczynie, które ma postać zdalnie sterowanej zabawkowej ciężarówki terenowej i cicho puszcza je w kierunku piekielnej duszy. Zabawka przejeżdża tylko kilka metrów, zanim zostaje rozjechana przez wana, który całkowicie ją niszczy. Arthur zauważa wtedy Sama, który czai się w pobliżu i ucieka. Niestety teraz Sam i jego przyjaciele stają się ofiarami, zamiast łowcami. Tej nocy, gdy planują kolejny ruch w Workbench, Arthur zaczyna kontrolować urządzenia elektryczne w sklepie. Naczynie jest uszkodzone, a młodzi muszą teraz zmierzyć się z atakiem ze strony z różnych maszyn. Sam, zdając sobie sprawę, że jego przyjaciele są w niebezpieczeństwie, wychodzi na parking sklepu i rzuca Arturowi wyzwanie na pojedynek. Artur w swojej arogancji pojawia się i zaczyna narzekać na to, jak źle traktowało go miasteczko. Sam szybko wyciąga pilot do zabawkowej ciężarówki i łapie Artura, gdy ten jest zajęty monologiem. Po ukończeniu drugiego zadania Sam ma nadzieję, że jego obowiązki nieco się zmniejszą. Jednak jego nadzieje szybko pryskają, gdy pewnego ranka zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Wszystko, co wkłada do ust, od pasty do zębów po jedzenie, zamienia się w robaka. Sam jest tak głodny, że prosi Soka, by nakarmił go później w pracy. Niedługo potem diabeł odwiedza Sama w pracy i przedstawia mu krótką prezentację dotyczącą kolejnej misji. Pokazuje mu kilka zdjęć lokalnych kobiet, które zmarły w ciągu ostatnich dwóch miesięcy po ugryzieniu przez tajemnicze robaki. Sam prosi o więcej informacji, ale diabeł odpowiada wymijająco i mówi mu jedynie, by podążał za robakami. Zostawia też kolejne drewniane pudełko z naczyniem, po czym znika. Sam nie musi długo czekać, by dowiedzieć się więcej o nowej misji.
Wraz z Sokiem i Benem idą na lunch, gdy zauważają furgonetkę firmy zajmującej się zwalczaniem szkodników. Na dachu pojazdu znajduje się wielki gumowy robak jako reklama. Sam nagle przypomina sobie słowa diabła o podążaniu za robakami. W trójkę zaczynam śledzić furgonetkę, która zatrzymuje się kilka przecznic dalej. W pobliżu kompleksu apartamentów z pojazdu wysiada mężczyzna. Przyjaciele z przerażeniem obserwują, jak rój dziwnych robaków atakuje mężczyznę i brutalnie go zabija. Ben dedukuje, że zbiegła dusza musiała znajdować się w kompleksie apartamentów, do którego zmierzał pracownik firmy zwalczającej szkodniki. Tymczasem w kafeterii Workbench Andy je lunch z mężczyzną, którego poznała poprzedniego wieczoru. Sam wraca, gdy zauważa ją, jak radośnie rozmawia z nowym znajomym. Podchodzi do nich i podsłuchuje, jak facet mówi Andy, że powinna rzucić pracę i skupić się na nauce w pełnym wymiarze godzin. Tymczasem Sok ujawnia, że ukradł wszystkie listy ze skrzynki pocztowej kompleksu mieszkalnego, gdy wcześniej śledzili furgonetkę deratyzacyjną. On i Ben przeglądają te listy i natrafiają na podejrzanego mężczyznę, Harolda Bunsena, który wprowadził się tam zaledwie dwa miesiące temu. Potrzebują jego historii kryminalnej, aby upewnić się, czy to on jest duszą, która uciekła z piekła. Sok, którego była dziewczyna Jordi, pracuje w lokalnym biurze prokuratora okręgowego. Wpada na genialny, choć ryzykowny plan. Następnie Sam zakrada się do biura Jordi, podczas gdy Sok odwraca jej uwagę na zewnątrz. Udaje im się wydrukować potrzebne informacje o Bunsenie i szybko opuszczają budynek. Okazuje się, że Bunsen został kilka lat temu aresztowany za morderstwo swojej żony. Wrzucił jej ciało na stertę kompostu, gdzie zostało powoli pożarte przez robaki. Przyjaciele sprawdzają drewnianą skrzynkę i są zdumieni, widząc, że nowym naczyniem jest toster. Niemniej jednak szybko wracają do kompleksu mieszkalnego z tosterem i dodatkowym kablem. Ben i Sok znajdują gniazdko, do którego mogą podłączyć kabel. Podczas gdy Sam obserwuje mieszkanie Bunsena, Sam natrafia na przerażający widok. Bunsen spokojnie je śniadanie, podczas gdy obok niego roi się od morderczych robaków. Wkrótce Sok i Ben, którzy przeciążyli toster, dołączają do Sama i również widzą to niepokojące widowisko. Trio wpatruje się bezmyślnie, gdy nagle Bunsen zauważa ich obecność. Nakazuje robakom zaatakować młodych, ale udaje im się uciec. W pracy sytuacja sama jeszcze bardziej się komplikuje. Andy oznajmia, że postanowił odejść z Workbench, aby kontynuować naukę. Jakby tego mało, Sam zostaje następnego popołudnia odwiedzony przez Bunsena. Ten wyznaje, że to nie on zabił swoją żonę, ani deratyzator czy trzy kobiety. To jego była dziewczyna Gloria, która niedawno wróciła z zaświatów i jest odpowiedzialna za te wszystkie zbrodnie. Bunsen ostrzega Sama, aby trzymał się z daleka, ponieważ Gloria widzi wszystko i jest wszędzie przez cały czas. Kamera przesuwa się i widzimy, jak rój robaków zmienia się w piękną młodą kobietę, która intensywnie przygląda się Samowi. Następnego dnia Sam i jego przyjaciele udają się do mieszkania Bunsena, wyposażeni w sprzęt deratyzacyjny. Sam i Ben wchodzą do mieszkania, podczas gdy Sok idzie do magazynu, aby znaleźć gniazdko do podłączenia tostera.
W tym zaskakującym zwrocie akcji Gloria również znajduje się w magazynie i szybko porywa Soka jako zakładnika. Tymczasem Sam i Ben nie znajdują żadnych robaków w mieszkaniu Bunsena. Postanawiają więc wrócić i pójść do magazynu po swojego przyjaciela. Na miejscu widzą Glorię trzymającą Soka jako zakładnika. Grozi, że jeśli nie odejdą, przebije gardło Soka swoim rojem piekielnych robaków. W tym momencie do magazynu wchodzi również Bunsen z zakupami. Zaczyna rozmawiać ze swoją byłą dziewczyną, a ona odpycha Soka. To daje Samowi wystarczająco dużo czasu, by podłączyć toster i rzucić go w stronę Glorii. Wyczuwając niebezpieczeństwo, Gloria zaczyna przekształcać się w rój robaków, ale szybko zostaje uwięziona wewnątrz tostera. Po wypełnieniu swojej misji Sam pędzi z powrotem do pracy, gotowy wyznać Andy miłość. Jednak ona oznajmia, że jej zajęcia zostały odwołane na ten semestr. W budynku uczelni wykryto azbest, a jego usunięcie potrwa kilka miesięcy. Andy nie odejdzie z pracy przynajmniej przez następne pół roku. Ogromnie odetchnąwszy z ulgą, Sam zauważa diabła, który niedbale siedzi w pobliżu i podsłuchuje ich rozmowę. Wszystko wraca do normy na kilka dni, aż do momentu, gdy ponownie zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Przedmioty zaczynają tajemniczo znikać Samowi z rąk. Gubi kluczyki do samochodu, gdy próbuje otworzyć drzwi. Jest zmuszony wziąć taksówkę do pracy, ale kiedy próbuje zapłacić za przejazd, jego portfel znika. Wszystkie te przedmioty zaczynają się pojawiać w dziwnych miejscach, jeden po drugim. Ben znajduje kluczyki w swojej kieszeni, a portfel Sama odnajduje się później w puszce po farbie. Na domiar złego nowa drewniana skrzynka pojawia się nagle na środku magazynu Workbench. Sam razem z przyjaciółmi zamierzają otworzyć, gdy coś w środku zaczyna się poruszać. Wygląda na to, że w skrzynce znajduje się jakieś żywe zwierzę. Później tego samego dnia diabeł odwiedza Sama w pracy i przynosi ich prosto na miejsce wypadku. Czerwona ciężarówka przewożąca jabłka rozbiła się o drzewo, a kierowca zginął. Diabeł wyjawia, że za ten wypadek odpowiedzialna jest zbiegła dusza o imieniu Bellifiore. Jeśli Sam szybko jej nie schwyta, zginą kolejne niewinne osoby. Pogrążony w zadumie Sam wraca do pracy i zbiera się na odwagę, by otworzyć drewnianą skrzynkę diabła. On i jego przyjaciel ostrożnie łamią zamek, by odkryć w środku białego gołębia. To ma być ich nowe naczynie do schwytania zbiegłej duszy. Tymczasem chłopakom udaje się namierzyć kogoś o imieniu Bellifiore. Okazuje się, że był on magikiem z początku dwudziestego wieku, który miał ogromne ambicje. Podczas jednego ze swoich występów zamordował widza, a później powiesił się, zanim zdążył stanąć przed sądem. Teraz powrócił i zabija ludzi. Na prawo i lewo. Co ciekawe, w mieście niedawno pojawiło się wesołe miasteczko. Jedną z głównych atrakcji jest brytyjski magik, który wykonuje niezwykle skomplikowane triki. Sam i jego przyjaciele wybierają się na pokaz iluzjonisty i są oszołomieni, widząc, jak magik lewituje. Prawdziwy miecz na oczach wszystkich. Jednakże magik okazuje się być niezwykle arogancki i wyżywa się na publiczności, kiedy nie dostaje owacji na stojąco. Następnie wzywa na scenę jednego z widzów, by udowodnić, że jest największym magikiem, jaki kiedykolwiek żył. Bierze miecz i wbija go w brzuch mężczyzny.
Kiedy wyciąga broń mężczyzna, wydaje się być w pełni zdrowy, bez śladu obrażeń. Niedługo po zakończeniu pokazu Sam i jego przyjaciele widzą tego samego mężczyznę martwego na zewnątrz. Ratownicy medyczni stwierdzają, że miał poważne obrażenie wewnętrzne, jakby potrącił go samochód. To zdarzenie jasno pokazuje Samowi, że to właśnie ten magik jest ich celem. Diabeł, chcąc przyspieszyć misję Sama, dorzuca swoje trzy grosze. Odwiedza Andy w pracy i wręcza jej bilet na kolejny pokaz magika. Gdy Sam dowiaduje się o tym, opuszcza pracę przed przerwą na lunch i pędzi do pobliskiego wesołego miasteczka. Zostaje Andy całkowicie pochłoniętą sztuczką lewitującego miecza. Próbuje ją wyciągnąć, sugerując, że magik jest kiepski. Niestety magik to słyszy i zaprasza Sama na scenę. Sam, wiedząc, co się zaraz wydarzy, chwyta miecz magika i ucieka z nim z wesołego miasteczka. Rozpoczyna się pościg, podczas którego magik za pomocą czarnej magii odzyskuje miecz. Próbuje przebić Sama, ale w kluczowym momencie na miejscu zjawiają się Soki Ben z gołębiem. Przyjaciele patrzą w całkowitym zdumieniu, gdy mały, uroczy gołąb przemienia się w ogromne stado ptaków. Stado następnie rzuca się na magika i więzi go w klatce. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.